Nie chodzi o żadne kanały na YouTubie, milionowe zasięgi, inwestycje, piramidy finansowe, dropshipping i inne tego typu rzeczy. Osobiście uważam, że to jeden z najlepszych i najłatwiejszych sposobów na zarobek, jeśli jesteś jeszcze uczniem czy studentem. Stawka za godzinę jest naprawdę przyzwoita. Nie pracujesz nie wiadomo jak szalonych godzin i po trzecie jest naprawdę elastyczny grafik. Będąc jeszcze w szkole, wyciągałam z tego średnio tysiąc do tysiąca trzystu złotych miesięcznie, pracując po około sześć do dziesięciu godzin tygodniowo. Miałam o tyle trudniej, że robiłam i dochodziłam do wszystkiego sama, więc dzisiaj chciałabym dać Wam niezbędne wskazówki, aby ułatwić cały proces i bardzo prawdopodobnie zarobić jeszcze więcej niż ja wtedy. Jak się postaracie, będziecie mieć z tego naprawdę ładne pieniążki. No dobrze. A więc co to za tajemnicza praca? Jest to nic prostszego jak korepetycja. Zanim wyłączysz ten filmik, bo stwierdzisz, że to daremny pomysł, pozwól, że się trochę z niego wytłumaczę. Ludzie z góry zakładają, że aby udzielać korepetycji, musisz być nie wiadomo jak dobra, dobry z przedmiotu, którego będziesz uczyć, co nie do końca jest prawdą. Wystarczy, że będziesz lepsza, lepszy od osoby, którą będziesz uczyć. Powiedzmy, że jesteś w pierwszej liceum i polski idzie Ci całkiem dobrze, lubisz ten przedmiot, łatwo przyswajasz materiał, więc co stoi Ci na przeszkodzie, żeby pomagać szóstoklasistom z materiałem? Oprócz swoich wewnętrznych lęków, do których jeszcze przejdziemy, naprawdę nie widzę żadnych przeszkód. Osobiście uważam, że korepetycja to jeden z najlepszych i najłatwiejszych sposobów na zarobek, jeśli jesteś jeszcze uczniem czy studentem. Dlaczego? Między innymi dlatego, że stawka za godzinę jest naprawdę przyzwoita, nie pracujesz nie wiadomo jak szalonych godzin i po trzecie jest naprawdę elastyczny grafik, bo możesz sobie dostosować uczniów i godziny, które będziesz e, uczyć pod siebie. Wiadomo, w pewien sposób musisz się dostosować do klienta, ale z doświadczenia wiem, że idzie się naprawdę fajnie dogadać. Teraz przejdziemy do trzech kroków, które pozwolą Ci na sukcesywne i powiedziałabym wręcz dość łatwe uzyskanie klientów. Punkt pierwszy. Zanim w ogóle jeszcze zaczniesz się ogłaszać, zdecyduj, jakiego przedmiotu będziesz uczyć. Zwłaszcza jeśli masz gdzieś tam z tyłu głowy więcej niż jeden, jeśli idzie Ci dobrze z kilku przedmiotów. Powiedzmy, załóżmy, że jesteś dobra z trzech przedmiotów. Jest to chemia, fizyka i matma. Najłatwiej z nich przychodzi Ci chemia, więc od niej też zaczynasz i po zdobyciu kilku uczniów i przez kilku możesz rozumieć dwóch, dwunastu, dwudziestu, tutaj wszystko <laughs> zależy od Ciebie. Dodajesz fizykę, potem matmę i tak naprawdę powtarzasz cały proces. Następnie zdecyduj, kogo dokładnie będziesz uczyć. Fachowo nazywa się to I C P, Ideal Client Persona, czyli profil idealnego klienta. Zastanów się, czy chcesz uczyć osoby ponad podstawę programową, przygotowywać ich do olimpiad, do egzaminów, do matury, czy celujesz bardziej w osoby, które po prostu mają braki i chcesz im pomóc je uzupełnić.
Dość ważne jest to też, w której klasie są te osoby, czy właśnie zależy im tylko na zdaniu, czy jednak chcą czegoś więcej. Wiadomo, możesz mieszać te osoby, możesz uczyć i tych, którzy chcą coś ponad podstawę, i możesz uczyć tych, którzy chcą po prostu zdać. Poruszam ten temat między innymi dlatego, że przygotowywanie materiałów i podejście do takich uczniów będzie się między sobą jednak troszkę różniło. I kolejną kwestią jest to, czy będziesz uczyć online, czy stacjonarnie. Jak już ogarniesz te trzy rzeczy, możesz przejść do następnego kroku. Skąd wziąć klientów? Poczta pantoflowa, czyli jedna z najstarszych metod reklamy i pozyskiwania klientów. Powiedz znajomym, rodzinie, ludziom w klasie, czy nawet nauczycielom danych przedmiotów, jeśli są na tyle w porządku, bo wiadomo, jak to czasami wygląda z nauczycielami. Wiele osób boi się mówić bliskim, że zaczynają udzielać korepetycji, między innymi dlatego, że się tego albo wstydzą, albo nie chcą się narzucać. Prawda jest taka, że musisz się wyzbyć tych wszystkich uprzedzeń, lęków i po prostu mieć to gdzieś. To nie jest życie tych ludzi, tylko twoje i fakt, że bierzesz się za coś, żeby w pewien sposób się usamodzielnić, troszkę dorobić, choćby na własne głupoty, na jakieś takie przyjemności, jest super i jakby kij w oko tym innym ludziom, interesuje cię tylko własne dobro, a nie zdanie osób, które tak na dobrą sprawę na co dzień mają cię gdzieś, bo odpowiednie osoby będą cię w tym wspierać. Także naprawdę nie bój się dać im znać, ponieważ istnieje bardzo duża szansa, że oni usłyszą, że ktoś potrzebuje korepetycji z tego przedmiotu i powiedzą: o, ja znam Anię, która właśnie uczy tego przedmiotu, dam ci do niej numer i możecie się umówić. Sama właśnie miałam taką sytuację, gdzie chodziłam na zajęcia z tańca. Ludzie tam wiedzieli, że uczę angielskiego i pewnego razu dostałam wiadomość od jednej y, pani, której nie znałam wtedy, z informacją, że jej syn po prostu potrzebuje pomocy i powiedziała mi, że właśnie taka i taka osoba. Tak naprawdę bez żadnego aktywnego szukania pozyskałam nowego klienta. Raz komuś powiedziałam i ta osoba przekazała to dalej, więc poczta pantoflowa jest naprawdę świetną sprawą. Grupy na Facebooku. Tutaj wkleję Wam kilka przykładowych grup, ale jest ich tak naprawdę masa, masa i masa. Wiadomo, w zależności od tego, czy chcesz uczyć online, czy stacjonarnie, będą interesowały Cię innego rodzaju grupy, ale wciąż w obu przypadkach jak najbardziej dodawaj tam ogłoszenia. Co prawda nie wszystkie grupy zezwalają na dodawanie ogłoszeń, na autopromocję, więc zanim cokolwiek dodasz, zapoznaj się z zasadami danej grupy. Oprócz typowych grup dla korepetytorów czy uczniów poszukujących zajęć dodatkowych, możesz spróbować swoich sił w grupach typu Warszawa, ogłoszenia rodzicielskie, biznesowe. Jedyne, co Cię tak naprawdę ogranicza, to jest Twoja wyobraźnia. Specjalne strony dla korepetytorów.
Osobiście nie jestem ich wielką fanką. Nie kojarzę też, żebym kiedykolwiek pozyskała z nich jakiegokolwiek ucznia. Prawda jest taka, że dość ciężko jest się na tych grupach przebić. Zazwyczaj wygląda to tak, w zależności od strony, że jeśli dopiero zaczynasz, zakładasz konto i nie masz żadnych lekcji jeszcze na tym koncie przerobionych, to jesteś na samej dole listy. Więc jeśli ktoś wpisuje korepetycję z angielskiego, to nie wyświetlasz się u góry, tylko jesteś na dole, samym dole. Nieważne jaką masz cenę, jakie masz doświadczenie i widniejesz po prostu na dole. Dopiero razem z, z przeprowadzaniem lekcji, im więcej ich masz, im więcej opinii zdobywasz, tym wyżej w tym rankingu się wspinasz i widniejesz wyżej na stronie. Na pewno fajnie już to wygląda, kiedy masz dużo uczniów, przeprowadziłeś dużo lekcji, masz dużo opinii, jesteś na górze tej strony, przez co przybywa ci jeszcze więcej uczniów. No ale z tego, co czytałam na różnych grupach na Facebooku, dość ciężko o to i nawet jeśli już się wzbijesz na górę, to bardzo łatwo z niej spaść. Dodatkowo niektóre strony pobierają prowizję za udzielane lekcje, prowizję za zwykłe dodanie ogłoszenia, więc zanim gdziekolwiek założycie jakieś konto, naprawdę dobrze zapoznajcie się z regulaminem danej strony. A więc to są takie, powiedziałabym, trzy główne źródła pozyskiwania klientów, trzy główne sposoby, ale oprócz tego możecie spróbować też różnych grup czatów, serwerów na Discordzie, wydrukowania i rozdawania ulotek. A jeśli macie jeszcze jakieś inne propozycje, to dajcie znać w komentarzu, bo na pewno coś pominęłam. Dobre ogłoszenie składa się z pięciu części. Przedmiot i lokalizacja, doświadczenie, atuty, cena i co się w tej cenie zawiera. Napisz, czego dokładnie będziesz uczyć. Nie chodzi o sam przedmiot, bo wiadomo, no, uczysz chemii, to uczysz chemii. Ale napisz dokładnie, dla jakich klas to jest chemia, czy to jest podstawa, czy to jest rozszerzenie. Na przykład chemia dla klas od pierwszej do trzeciej liceum, polski dla klas od szóstej do ósmej podstawówki. Pozwoli to zaoszczędzić czas zarówno tobie, jak i osobom szukającym zajęć. Gdzie dokładnie będziesz uczyć? Jeśli online, no to wystarczy, że po prostu napiszesz: hej, uczę online. Możesz dodatkowo podać, na czym dokładnie będziesz uczyć, czy jest to Zoom, Google Meet. Natomiast jeśli uczysz stacjonarnie, podaj konkretne miasto bądź miasta i też ich dzielnice, jeśli są to jakieś większe, nie wiem, metropolie, bo wiadomo, jeśli z jednego końca miasta na drugie masz pięćdziesiąt minut autobusem, to średnio może Ci się to opłacać. Nic nie szkodzi, jeśli nie posiadasz doświadczenia. Wszyscy gdzieś zaczynamy, ja też go na początku nie miałam, a i tak udało mi się pozyskać kursantów. W tym przypadku po prostu nic tutaj nie wpisuj i skup się na atutach, do których zaraz przejdziemy. Natomiast jeśli już masz jakichś uczniów na koncie, skontaktuj się proszę z nimi i poproś o opinię, żeby ci po prostu wysłali i wklej ją w formie screena do ogłoszenia. Poprzez poprzednich uczniów, niekoniecznie mam na myśli takich, którzy ci płacili za zajęcia, mogą być to po prostu twoi znajomi z klasy, którym kiedyś pomogłeś, kuzynka, której wytłumaczyłeś dane zagadnienie. Atuty. Jedna z najważniejszych części ogłoszenia o której ludzie kompletnie zapominają. Oni, zazwyczaj ludzie podają po prostu cenę, czego uczą i tyle, i zapraszam. Ale jakby czemu ta osoba ma się do ciebie zgłosić? Ona cię w ogóle nie zna, nie wie, co sobą reprezentujesz, więc atuty są bardzo ważne. Sama na początku tego nie robiłam, bo nie wiedziałam, <laughs> że się powinno, więc naprawdę atuty to jest coś, na czym powinniście się bardzo, bardzo skupić. Nauczanie kogoś to o wiele więcej niż posiadanie wiedzy z danej dziedziny. Zastanów się, jakie masz zalety jako osoba, jako ty sam, ty sama. Na przykład cierpliwość, łatwość w nawiązywaniu kontaktów, jednoczeniu sobie ludzi, ciepłość, otwartość. Ludzie zazwyczaj idą na korepetycje, żeby uzupełnić braki wiedzy, które przekładają się na stres na zajęciach. Bo co jeśli pani spyta, ja nie będę wiedzieć, ona znowu zacznie się czepiać, zaczną padać jakieś dziwne teksty. Myślę, mam nadzieję, że nigdy tego nie doświadczyliście, ale myślę, że wiecie, jak to ciężko wygląda. Jak to zazwyczaj <laughs> wygląda. Zapewnienie waszych potencjalnych uczniów i ich rodziców, iż oprócz tego, że nauczysz ich tego danego materiału, zapewnisz im też komfort psychiczny i emocjonalny na, na Twoich zajęciach. To jest naprawdę ważne. Jeśli masz problem z wymyśleniem swoich atutów, co może się zdarzyć, sięgnij po przykładowe listy do internetu. Na cenę składa się kilka czynników. Pierwszymi są przedmiot oraz lokalizacja. Musisz zrobić research, żeby zobaczyć, ile korepetytorzy biorą za dany przedmiot za godzinę. Jeśli będziesz uczyć online, to nie musisz się martwić o aspekt lokalizacji, ale jeśli celujesz w zajęcia stacjonarne, weź pod uwagę to, że ceny w jakimś mniejszym mieście mogą się znacznie różnić od tych na przykład w Warszawie. Używam tutaj trybu przypuszczającego, ponieważ nie wiem, jakiego przedmiotu będziesz uczyć i skąd jesteś, więc nie wiem, jak te ceny tam wyglądają. To zostawiam w pełni Tobie. Ty musisz się zająć tym researchem i zobaczyć, jak to realnie się prezentuje. Najlepiej będzie, jak po prostu wyciągniesz taką średnią cenę, taki jakiś złoty środek znajdziesz, ale pamiętaj, że nie zadowolisz wszystkich. Zawsze znajdzie się ktoś, dla kogo twoja cena będzie za wysoka. Więc nie przejmuj się tym, to po prostu nie jest twój klient, to nie jest twoja osoba, której szukasz. I tyle. Kolejną rzeczą składającą się na cenę jest to, co dokładnie oferujesz. Wcześniej prosiłam, żebyście zdecydowali o swojej takiej docelowej klienteli, o tym idealnym kliencie. Między innymi właśnie dlatego, że od tego zależy cena, jaką możecie brać z zajęcia. Nie wiem, jak to wygląda w kwestii innych przedmiotów, ale na przykład z angielskim jest coś takiego, że e, zajęcia dla maluchów bierze się mniej niż za zajęcia na przykład dla młodzieży, które Cię przygotują do matury. Wiadomo, że jeśli uczysz chemii, raczej <laughs> nie znajdzie się jakiś rodzic, który chce zapisać na zajęcia z chemii swoje tam siedmioletnie dziecko. Jeszcze się z tym nie spotkałam, no ale nigdy nie wiadomo. Więc raz jeszcze musisz naprawdę tutaj e, włożyć troszkę czasu i energii w ten research. Ludzie bardzo często myślą, że jedyne, za co płacą, to jest po prostu ta godzina zajęć, te sześćdziesiąt pięć minut e, przerobionego materiału.
Co diametralnie mija się z prawdą. Wiadomo, zależy na jakiego nauczyciela czy korepetytora się trafi, ale jeśli jesteś dobrą osobą, nawet nie chodzi o to, że korepetytorem, ale po prostu dobrą, uczciwą, szczerą osobą, która oprócz, wiadomo, zarobienia pieniędzy chce faktycznie przekazać tę wiedzę i inne wartości, to swoimi zajęciami będziesz reprezentować więcej niż zwykłe jakby odbicie, przerobienie materiału. Dlatego właśnie w ogłoszeniu warto zaznaczyć, co na tę cenę u Was się składa. Przykładowo może być to indywidualnie dostosowany plan zajęć, darmowe materiały, wskazówki, jak się skutecznie uczyć, dodatkowe źródła do powtórek czy czerpania wiedzy i dosłownie cokolwiek innego, co tylko przyjdzie Wam do głowy. Tutaj znowu możecie sięgnąć do internetu i znaleźć przykładowe listy i z nich wybrać to, co jest zgodne z Wami i z zajęciami, których będziecie uczyć. Znając już te wszystkie kroki, jesteście w stanie wyjść z cienia i zacząć się ogłaszać i zdobywać pierwszych klientów. Powiedzmy, że tygodniowo jesteś w stanie poświęcić od pięciu do dziesięciu godzin na pracę. Średnio daje to jedną, dwie godziny pracy dziennie od poniedziałku do piątku. Powiedzmy, że za godzinę zajęć bierzesz pięćdziesiąt złotych, co tygodniowo daje od dwustu pięćdziesięciu do pięciuset złotych. Cały miesiąc przekłada się na tysiąc do dwóch tysięcy złotych. Stosując się do wcześniejszych kroków i wskazówek, które Ci podałam, to jest jak najbardziej do zrobienia. Wakacje są dobrym czasem do przestudiowania wszystkiego, zrobienia researchu i przygotowania się na nowy rok szkolny. Możesz jak najbardziej już teraz wrzucić ogłoszenie i zbierać swoich potencjalnych przyszłych uczniów. Daj proszę znać w komentarzu, czy podoba Ci się ten pomysł. Udzielenie korepetycji było jedną z najlepszych decyzji, jaką podjęłam. Pozwoliły mi się usamodzielnić, nauczyłam się lepiej zarządzać czasem, pieniędzmi. Stałam się pewniejsza siebie, bardziej otwarta. Na co dzień ogólnie zmagam się z zaburzeniami lękowymi i dramat. A właśnie udzielanie tych korepetycji, mimo tego, że było to w cholerę stresujące, pozwoliło mi w pewien sposób się otworzyć i nabrać tej pewności siebie. Byłam w stanie pozwolić sobie na różne koncerty, wyjazdy i nie musiałam cały czas prosić się o pieniądze rodziców, co jest cudownym uczuciem. Pamiętam jedną sytuację, jak leciałam do Amsterdamu na kilka dni. To była moja pierwsza taka podróż w ogóle za granicę sama i pamiętam, jak już jakby wychodziłam, dostałam pytanie, czy od mamy wtedy, czy, czy nie potrzebuję pieniędzy, czy mi coś dać, czy mam. Ja mówię, mamo, ja mam zarobione, odłożone, a mama, no dobrze, dziecko, dobrze. Taka wiecie, nie? <laughs> Więc naprawdę coś świetnego. Także naprawdę polecam spróbować, bo no, nic nie stracicie, a tak naprawdę możecie tylko zyskać. U mnie zaczęło się czystym przypadkiem, a teraz prowadzę własny biznes. Więc jakby można, można. Na dzisiaj to jest wszystko. Bardzo dziękuję Ci za oglądanie i super, jeśli wytrwałaś do końca, wytrwałeś do końca. Jeśli ten filmik Ci się spodobał, nie zapomnij proszę o subskrypcji, lajku, komentarzu, udostępnieniu. Będę Ci za to bardzo wdzięczna i widzimy się za tydzień w kolejnym filmiku.